Tomasz Pajączek, witam Państwa. Zapraszam na W Pajęczynie Pytań. Gościem programu jest dziś Roman Kowalczyk, dolnośląski kurator oświaty. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Panie kuratorze, dobiega końca drugi tydzień nauki. Jaka jest sytuacja w dolnośląskich szkołach? Ta nauka jest cały czas stacjonarna we wszystkich placówkach, czy są już jakieś zakażenia koronawirusem wśród uczniów, nauczycieli i są szkoły, które musiały przejść na tryb mieszany bądź zdalny?
Nie chwali się dnia przed zachodem słońca, mamy dopiero początek roku szkolnego, niecałe 2 tygodnie, ale można powiedzieć, że jest dobrze. Spore ryzyko przed nami, bo przecież bardzo wielu uczniów wróciło do przedszkoli, placówek szkół dolnośląskich. To jest około 430 tysięcy osób. Jeżeli do tego dołożymy 48 tysięcy nauczycieli i ponad 20 tysięcy pracowników administracji obsługi, to to jest ta skala wyzwania, przed którą stanęliśmy. Jako że wróciliśmy do kształcenia stacjonarnego, które jest dużo bardziej efektywne, bardziej owocne, aniżeli zdalne. Stąd też taka decyzja. I chwalić Boga, tych przypadków zakażeń, a tym samym przechodzenia na tryb hybrydowy, częściowo zdalny, częściowo stacjonarny, czy też w całości zdalny, mamy bardzo niewiele. My jako kuratorium mamy.
Ale mamy.
My jako kuratorium oświaty zbieramy informacje, zbieramy je od dyrektorów, którzy mają polecone, że jeżeli cokolwiek się w szkole wydarzy, następuje przejście na tryb hybrydowy bądź zdalny, natychmiast mają raportować i dyrektorzy to skrupulatnie czynią. Po drugie, otrzymujemy informacje z sanepidu, bo to sanepid opiniuje wnioski dyrektorów o zmiany sposobu nauczania w swoich szkołach, przedszkolach i placówkach. I to się zgadza, czyli my to, jak to się modnie mawia, krosujemy te informacje, integrujemy je i codziennie około godziny 14 wysyłamy raporty do Ministerstwa Edukacji. Robimy to w postaci takich tabel, ja Państwu pokażę. No, z jednej, z drugiej te tabelki troszeczkę rosną.
To jaka, panie kuratorze, jest statystyka na dziś na godzinę 14?
Sytuacja się zmienia. Statystykę mamy następującą. Mamy 12 podmiotów, 12 podmiotów, w których mamy do czynienia z nauczaniem hybrydowym albo nauczaniem zdalnym. W zależności od tego, jak sanepid zaordynował, jak dyrektor zawnioskował, to te szkoły są w tych szkołach, przedszkolach, placówkach, połowa notabene to są przedszkola, tam nauczanie zostało zawieszone i ono się odbywa albo hybrydowo, albo zdalnie. 12 to jest naprawdę niewiele. Chciałbym Państwu powiedzieć, panu redaktorowi, że wszystkich szkół, przedszkoli, placówek, tak publicznych, jak i niepublicznych na Dolnym Śląsku mamy 2759, więc połóżmy na dwóch szalach. 2759, a tu 12.
Ma pan jednak świadomość, że to będzie na pewno bardzo trudny rok szkolny.
My nie. Chciałbym uprzedzić właśnie pytanie pana redaktora. Będzie to trudny rok. Nie popadamy w hura optymizm. Uważamy, że pierwsze koty za płoty to jest dopiero początek.
Że przyjdzie październik, przyjdzie listopad, przyjdą słoty, szarugi, przyjdzie sezon grypowy, oby był mniej ekspansywny aniżeli w poprzednich latach i to się może zmienić, więc jesteśmy przygotowani, my i całe środowisko. Chciałbym w tym miejscu bardzo się nisko ukłonić wszystkim, dzięki którym dzisiaj w szkołach, przedszkolach, placówkach jest bezpiecznie, którzy przykładają rękę do zapewnienia tego bezpieczeństwa, a szczególnie wyrazić szacunek dyrektorom, albowiem to oni są na pierwszej linii, oni też personalnie odpowiadają za podejmowane decyzje, więc chciałbym Państwa zapewnić, że różnie może się to jeszcze poukładać, ale mamy przygotowane warianty, plany A, B, C i tak dalej i będziemy działać szybko, skutecznie, adekwatnie.
No właśnie.
To jest bardzo ważne, adekwatnie.
Panie kuratorze, szkoły dolnośląskie są gotowe, żeby właśnie w sposób płynny przejść, jeśli zajdzie taka oczywiście potrzeba, konieczność na ten system mieszany?
Szkoły zostały zabezpieczone. Szkoły zostały zabezpieczone w środki dezynfekcji. Tutaj odpowiedzialne są samorządy, ale pomaga też rząd. To w skali całej Polski 4 miliony litrów płynów dezynfekcyjnych, 50 milionów maseczek, które są dystrybuowane, to jest 75 tysięcy termometrów bezdotykowych, więc myślę, że tu jesteśmy zabezpieczeni. Natomiast rozumiem, że sensem pytania pana redaktora było, że gdyby przyszło jeszcze raz przejść na nauczanie zdalne, czy my jesteśmy gotowi?
To co wtedy? Dokładnie. Czy my jesteśmy gotowi przejść w sposób płynny?
To oczywiście moje zdanie jest następujące. Kiedy 11 marca wyłączyliśmy szkoły i kiedy trzeba było przejść ad hoc w skali masowej, w skali całej Polski na nauczanie zdalne, to były trudności. To były trudności obiektywne, bo i kadra nie była przecież przygotowana, i sprzętu brakowało, i tych platform rozmaitych. Dzisiaj jesteśmy bardziej zaawansowani. Przybyło wiedzy, przybyło umiejętności. Dysponujemy dużą platformą, z której szkoły mogą, nie muszą korzystać. To jest darmowa, cyfrowa, duża platforma, bardzo wzbogacona, o możliwości komunikowania się, o bezpłatne materiały, to jest e-podręczniki.pl. Ministerstwo Cyfryzacji w dwóch takich programach Zdalna Plus przeznaczyło 37 milionów na laptopy, na tablety. Teraz na początku roku jeszcze 40 tysięcy tabletów zostanie zakupionych, więc moje zdanie jest takie, że gdyby przyszło, a być może przyjdzie lokalnie, przechodzić na nauczanie częściowo zdalne albo zdalne, to ono będzie już dużo bardziej efektywne, aniżeli było to jeszcze w marcu czy też w kwietniu.
A dopływają do pana kuratora sygnały z różnych szkół na Dolnym Śląsku, że szkoły jeszcze niektóre mają problem, że kadra nie jest jeszcze do końca przeszkolona w korzystaniu z tych narzędzi?
No to my nie osiągnęliśmy optimum. To nie jest tak, że wszyscy nasi nauczyciele fantastycznie posługują się narzędziami elektronicznymi. W związku z tym trzeba się podciągać i wychodząc naprzeciw oczekiwaniom i potrzebom, ministerstwo ordynuje i organizuje, pozyskując na przykład środki unijne, pozyskuje czy uruchamia bezpłatne kursy, bezpłatne szkolenia gdzie nauczyciele mogą się zapisywać. I to można zrobić w bardzo prosty sposób. Oprócz tego, że my jako kuratorium dystrybuujemy te informacje o szkoleniach, o sprzęcie, o wszystkich możliwościach, rozsyłamy mailami do szkół, a dyrektorzy dalej komunikują to nauczycielom, to serdecznie zachęcam do sięgania po informację wiarygodną i użyteczną, mianowicie do wchodzenia na stronę men.gov.pl, to jest strona Ministerstwa Edukacji Narodowej, i naszą kuratorium.wroclaw.pl. I tam można również znaleźć informacje o szkoleniach, jak być dobrym nauczycielem, gdyby przyszło uczyć zdalnie. Serdecznie zachęcam.
A co jest dziś największym wyzwaniem dla szkół już po rozpoczęciu roku szkolnego?
No ja myślę, że jednak to jest kwestia walki z koronawirusem i zapewnienia bezpieczeństwa. To jest sprawa absolutnie fundamentalna. Ważna dzisiaj jest profilaktyka, to znaczy trzymanie się procedur, dawania przykładu. W tym miejscu gorący apel do Państwa, że jeżeli by się tak zdarzyło, że dziecko ma symptomy choroby, a od grypy koronawirusa nijak nie odróżnisz, specjaliści mają z tym problem, to nie wysyłamy dziecka chorego do szkoły, do przedszkola, w trosce o siebie, ale także w trosce o innych. Podobnież jeżeli chodzi o pracowników. Jeżeli źle się czujemy, informujemy przełożonego, komunikujemy się elektronicznie z lekarzem POZ-u, który dalej podpowiada, co robić. Lepiej pójść na zwolnienie, aniżeli zarazić wszystkich dookoła. Trzeba zapewnić przestrzeganie procedur, instruować młodzież, świecić własnym przykładem, zabezpieczyć, żeby te płyny dezynfekcyjne no były jednak pod ręką i zawsze. Zresztą płyny dezynfekcyjne, owszem, ale przede wszystkim warto upowszechniać proste zasady, czyli myjemy ręce, czyli nie ściskamy sobie rąk i nie ściskamy się w ogóle, nie całujemy się na przywitanie. Wystarczy sympatyczne cześć albo trącenie się łokciem. Jeżeli wprowadzimy to w skali masowej i będziemy odpowiedzialni, to wtedy powinno być dobrze.
Ciężko chyba jednak o zachowanie takiego dystansu w momencie, kiedy mamy przerwę między lekcjami, no i tych uczniów na korytarzu gromadzi się setka albo więcej.
Różnie to bywa w różnych szkołach na Dolnym Śląsku, bo zwłaszcza w dużych miastach weźmy jakieś ekskluzywne, oblegane liceum, które zostało wypełnione ponad miarę. Ale z drugiej strony popatrzmy na lokalną szkołę, gdzie uczniów jest niewielu i gdzie samorząd już od dawna planował likwidację na przykład tej szkoły, gdzie uczniów jest tylko po kilku w każdej klasie, a sal jest więcej aniżeli oddziałów, czyli klas. Optymalnym rozwiązaniem jest sytuacja, w której każdy oddział, czyli klasa, ma własną salę. I nauczyciele krążą po szkole. To jest najlepsze. Ale jeżeli nie jesteśmy w stanie tego osiągnąć, to są różne inne mechanizmy, które pozwolą zmniejszyć ryzyko i spowodować, że to gromadzenie się uczniów będzie jednak trochę inne. Czyli przesuwamy przerwy, czyli na przykład klasy 1-3 rozpoczynają tym samym, kończą o trochę innych porach, oddzielamy klasy starsze. Jeżeli mamy w szkole sytuację, że pracujemy w dwóch, trzech budynkach, trochę to rozśrodkować. Jeżeli wpuszczamy różnymi wejściami, to też trochę przypilnować.
Nie unikniemy spotkań w szkole, bo szkoła jest miejscem spotkania. Chodzi o to, żeby ograniczyć gromadzenie się uczniów, także kadry. Na przykład dyrektorem, jeszcze słówko dopowiem, doradzałem w takim liście, który skierowałem do dyrektorów 24 sierpnia, żeby na przykład rady pedagogiczne były organizowane rzadko, żeby trwały krótko, a najlepiej, żeby były organizowane online, bo to przecież też jest możliwe.
Mhm. Panie kuratorze, oczywiście nie ma takiego obowiązku, ale czy pan jest za tym, żeby nauczyciele uczyli na przykład, nie wiem, w przyłbicach, a uczniowie chodzili na przerwach w maseczkach?
Nauczyciele to jest nasze oczko w głowie, bo dbać trzeba o wszystkich, ale jeżeli nie będzie kadry, to proces dydaktyczny, wychowawczy leży. A więc rolą dyrektorów, także naszą, jest zadbać o nauczycieli. I w tym liście, o którym wspomniałem, ja na przykład doradzałem dyrektorom, żeby zadbać o nauczycieli i wyposażyć ich w półprzyłbice, które są najsposobniejsze, dlatego że one nie hamują oddychania, a wielu nauczycieli nosi okulary, tak jak ja. Przecież muszą patrzeć i muszą widzieć. A co do maseczek, ani nie ma zakazu, ani nie ma nakazu. Jeżeli szkolna społeczność w konsensusie, to jest niezwykle ważne, bo dyrektor przygotowuje regulaminy w oparciu o wytyczne Głównego Inspektora Sanitarnego, Ministra Zdrowia czy też Ministra Edukacji, ale warto, i to podpowiadaliśmy dyrektorom, żeby to prawo, które będzie ustanowione, te reguły, żeby one były akceptowane przez wszystkich. Jeżeli społeczność szkolna postanowi, że na przykład w częściach wspólnych noszone są maseczki, ano to wtedy przestrzegajmy. Powtórzę, ani nie ma nakazu, ani nie ma zakazu.
Mhm. Rekomendacja ministra Edukacji Narodowej w sprawie wycieczek szkolnych jest taka, że szkoły mogą je organizować. Jak Pana zdaniem to powinno wyglądać na Dolnym Śląsku? Lepiej się wstrzymać z wycieczkami w okresie jesiennym, czy patrzeć na sytuację w szkole i podejmować wtedy decyzję?
No, panie redaktorze, ja się pod tą rekomendacją pana ministra Dariusza Piontkowskiego podpisuję. On po prostu stwierdził fakt. Suwerenne decyzje podejmuje szkoła, a dokładnie podejmuje dyrektor. Więc znowu, ani nie ma nakazu, ani nie ma zakazu. Jeżeli jest pragnienie, oczekiwanie nauczycieli, przede wszystkim uczniów i rodziców, którzy bardzo często finansują tego typu wycieczki, żeby pojechać na zieloną szkołę, odbyć jakiś atrakcyjny wyjazd do jakiegoś muzeum gdzieś w Polsce i tak dalej, to można to zrobić, ale z respektem dla zasad sanitarnych.
Mhm. Panie kuratorze, szkoła w Sosnówce to chyba była jedyna szkoła na Dolnym Śląsku, a chyba i w Polsce, która nie wystartowała w normalnym trybie, tak jak inne placówki. Tam zajęcia były bardzo szybko odwołane już po uroczystym rozpoczęciu. Po decyzji wójta, który chciał przenieść uczniów do szkoły w Podgórzynie, rodzice rozpoczęli strajk okupacyjny. Pan w roli strażaka tam dwukrotnie jeździł do Sosnówki, do Podgórzyna gasić pożar.
Udało się, wójt wycofał się z tej decyzji. Jakie były kulisy rozmów?
No niezmiernie się cieszę, że nasza mediacja się powiodła. Moja kolegi wicekuratora, pana Janusza Wrzala, sekundowała nam pani wiceminister Marzena Machałek. Przyjechaliśmy z plenipotencjami ze strony i z poruczeniem ze strony pana wojewody Jarosława Obremskiego. Chodziło o to, że dwukrotne próby likwidacji szkoły nie powiodły się. Myśmy to zablokowali, podobnież ministrowie edukacji. W związku z tym wójt nie podpisał arkusza organizacyjnego i w ramach oszczędności chciał przenieść uczniów, nie zlikwidowawszy szkoły, z Sosnówki do Podgórzyna. Rodzice zastrajkowali. No, zrobiło się tam bardzo gorąco, więc używaliśmy wszystkich technik, jak to w negocjacjach. No cóż, mili Państwo, negocjacje lubią ciszę, więc proszę wybaczyć pewną sekretność, ale cierpliwie tłumaczyliśmy, życzliwie podpowiadaliśmy, mediowaliśmy między zwaśnionymi stronami, czyli z strajkującymi rodzicami, a z drugiej strony panem wójtem, który utyskiwał zasadnie, że tych pieniędzy jest rzeczywiście niewiele. Skończyło się pomyślnie, to znaczy arkusz organizacyjny został ostatecznie zatwierdzony, a to jest podstawa finansowania i w ogóle funkcjonowania szkoły. Zarządzenie o przeniesieniu dzieci i nauczycieli na ten rok szkolny do Podgórzyna zostało cofnięte i w Sosnówce ku radości wszystkich z niżej podpisanym rozpoczęły się zajęcia. Jesteśmy niezmiernie radzi, bo zgoda, jeżeli powszechna i szczera, szczególnie w małej wspólnocie, w lokalnej społeczności, jest bezcenna, a ta społeczność tak dramatycznie podzielona konfliktem na tle szkoły uzyskała teraz szansę na nowe otwarcie.
A jaka jest gwarancja, że ta sytuacja nie powtórzy się za rok?
No ja doradzałem i panu wójtowi, ale także rodzicom. Mili Państwo, więcej, częściej rozmawiajcie. Oczywiście, jak będzie trzeba, my przyjdziemy w sukurs, znowu przyjedziemy z jakąś mediacją i być może pomożemy załatwić kolejny problem, ale wydaje mi się, że to doświadczenie było tak intensywne i że strony zrozumiały, o co w tym wszystkim chodzi, że będą teraz więcej rozmawiać, a skoro tak, to będą się bardziej rozumieć, a to z kolei jest gwarancja, że cisza, spokój i zgoda będzie panować w Sosnówce.
Tyle Roman Kowalczyk, dolnośląski kurator oświaty. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, kłaniam się Państwu.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.